Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej audycji. Dzisiaj ze względu na walentynki, akurat piątek, to zajmiemy się miłością, ale nie tą miłością szczęśliwą, bo tutaj jak jesteśmy szczęśliwi w związku, jest fajnie z osobą, którą kochamy i która nas kocha, no to tylko się cieszyć. Jakoś o wiele mocniejsze i silniejsze są przykłady no, nieszczęśliwej miłości, poszukiwania i tak dalej. Chociaż warto wspomnieć o szczęśliwej miłości. W ostatnio wydanym tomie szóstym Miłość cię wyzwoli mamy szczęśliwe związki, bo to najważniejsza sprawa w życiu, jeżeli dwie osoby spotykają się razem i mogą przeżywać wspólnie rzeczywistość, cieszyć się każdym dniem. Te kolce życia, te trudności, które mamy do pokonania, nie są tak kłujące, bolesne, jeżeli ma się u boku bratnią duszę kogoś, kto nas kocha i kogo my kochamy. W tym tomie szóstym mamy tutaj króla Jana III Sobieskiego i królową Marysieńkę. No to tylko zazdrościć takiego szczęśliwego związku. Dla Sobieskiego te walki nie były tak straszne i z wielką radością wracał z pola bitwy, chciał jak najszybciej pokonać wroga, żeby wrócić do swojej ukochanej Marysieńki, podzielić się z nią tą, co tam się działo na tej ostatniej bitwie, jak pokonał wroga. O wiele przyjemniejsze na pewno, jeżeli tak można powiedzieć, te walki były, mając u boku tak kochającą go osobę jak królowa Marysieńka. Znany wam zapewne ten związek, tylko zazdrościć takiej miłości i każdemu życzyć tego rodzaju związku. To samo było z królem Edwardem VIII i panią Wallis Simpson, rozwódką. Król musiał abdykować, ale jednak miłość była silniejsza i byli ze sobą do końca, do śmierci króla Edwarda VIII też bardzo fajnie podyktowali. Także tylko zazdrościć takich fajnych, szczęśliwych związków przez całe życie. A jeszcze najfajniej jest, jak dwie połóweczki, bo każdy z nas z kimś kiedyś był jedną komórką, jak te dwie połóweczki się spotkają i mogą być ze sobą w życiu, przeżywać życie razem, no to nie ma nic cudowniejszego. Dlatego się chcemy rodzić i dlatego się rodzimy tutaj na ziemi, bo to Przeżywanie razem jako duchy nie umywa się, jeżeli tak mogę powiedzieć, do tego przeżywania tutaj na ziemi, tego cieszenia się codziennie różnymi troskami, wspólnego pokonywania trudności, radości, tego wspólnego razem kształtowania rzeczywistości. Nie ma nic piękniejszego. Pewnie możecie o tych szczęśliwych związkach, może znacie kogoś lub sami jesteście w takim związku. Ja tutaj, gdzie mieszkam w górach, był szewc, teraz już nie żyje, ale ze swoją żoną spędzili razem 75, tak, 75 ponad lat, bo odeszli w wieku 95 plus, a poznali się w młodym wieku. No i to fantastyczne. Tak spytałem kiedyś tego emerytowanego szewca, jaka jest recepta na szczęśliwy związek. Powiedział mi, no nie kłócić się, nie stawiać sprawy na ostrzu noża, być dla siebie wyrozumiałym. Przede wszystkim nie robić z igieł wideł, jak to się mówi. A później po tych latach 20, 30, no to już jest przyjaźń i przyzwyczajenie, zupełnie inne elementy w tak długotrwałym związku dochodzą do głosu. Tutaj nie mogę się podzielić własnym doświadczeniem, no bo nigdy nie miałem tak długiego związku. Może w przyszłym życiu mi się trafi taki związek, że będę z kimś, powiedzmy, te 50 lat razem i szczęśliwie. Kiedyś tutaj w górach, nie, to było w Jeleniej Górze, zaczepił mnie jakiś pan taki koło 60, mówi, czy pan mnie poznaje? Ja mówię, że nie. A ja jestem wnukiem szewca. Proszę bardzo. On się doczekał nie tylko wnuków, prawnuków, ale pra, pra, pra wnuków nawet, czyli trzecie, piąte czy szóste już pokolenie. Także fantastyczna sprawa. Jak tam się odbył kiedyś zjazd rodzinny, no to on liczył kilkaset, kilkaset osób, nic więc dziwnego. Przy takim długim życiu i w miarę szybkiej wymianie pokoleń. Ale dzisiaj będziemy mówić też o miłości jako kleju, o konieczności spotykania się i wyrównywania pewnych wyrównywania karmy, spłacania tej drugiej stronie, obojętnie czy to kobieta mężczyźnie, czy mężczyzna kobiecie, to nie ma większego znaczenia, chociaż jakoś tak się złożyło, że w ciałach mężczyzn lepiej się krzywdzi kobiety i to się częściej dzieje, natomiast później jak się krzywdziło kobietę w ciele mężczyzny, to później się rodzi ten krzywdzący taką kobietą, żeby doświadczyć tego samego, co sam kiedyś tej swojej kobiecie zadał. Mamy tutaj właśnie też te nieszczęśliwe związki w tym tomie szóstym, chociażby Małgosia i Piotr, a zacznę od Eli i narzeczonej Karola Wojtyły, która zmarła przy porodzie i gdyby nie to tragiczne wydarzenie i cała sytuacja temu towarzysząca, nigdy nie mielibyśmy polskiego papieża Jana Pawła II, a byłby po prostu, żyłby sobie dalej Karol Wojtyła. Także czasem te tragiczne wydarzenia no, są konieczne, one dają niestety podstawy czemuś większemu, donoślejszemu, trwalszemu. W tym wypadku tak można powiedzieć Karola Wojtyły i misję, jaką spełnił i dlaczego już za życia został świętym, ale o tym będzie w innej audycji. Małgosia i Piotr, też tutaj jest tragiczna para Polaków urodzonych w Anglii, mieszkających w Londynie, w Wielkiej Brytanii, ale z polskich rodziców. Planowali ślub, miesiąc przed ślubem popłynęli promem do Belgii, kupić sobie te prezenty jakieś i różne tam inne drobiazgi. Wracając, ten prom zatonął, a oni byli po tej fatalnej stronie i szybko utonęli razem, trzymając się za ręce. I dlaczego tak się musiało stać? I o tym nieszczęśliwym, a wielu innych też nieszczęśliwych związkach czy niespełnionych miłościach, tak jak w przypadku Elizy i Beethovena. Pamiętacie ten fragmencik słodki dla Elizy, on właśnie tej Elizie swojej, dla niej to napisał i jej zadedykował. Czy chociażby Lukrecja Borgia i Mikołaj Kopernik i ten trzeci Niccolo Machiavelli. Wiele związków jest w tym ostatnim, szóstym tomie Miłość cię wyzwoli. Ale dzisiaj powiemy miłość jako klej. Miłość jest też klejem, który skleja ludzi, którzy gdyby wiedzieli, kim dla siebie byli w poprzednim życiu, co sobie zrobili, uczynili, uciekaliby tam, gdzie pieprz rośnie, od siebie, jak najdalej, żeby się tylko nie spotkać. Ale my zapominamy oczywiście swoje poprzednie życia. Musimy zapominać, żeby każde kolejne życie doświadczać z tego równego punktu. Wyobraźcie sobie, jakie to byłyby straszne naleciałości, gdybyśmy mieli, rodząc się, a pamiętali swoje poprzednie życia. Akurat tak jest, że rodzimy się i pamiętamy swoje poprzednie życie, ale tylko do trzeciego miesiąca. Po trzecim miesiącu zapominamy, zapada się to wszystko w to ciałko noworodka i jesteśmy już tym noworodkiem, tabulą rasą, na której zapisuje się kolejne nowe życie. Także musimy zapominać. A poza tym, gdybyśmy pamiętali, jeden z aspektów też zapominania jest taki, gdybyśmy wiedzieli, co ta osoba, która się w nas zakochała i my w tej osobie się zakochaliśmy, co nam uczyniła w poprzednim życiu i dlaczego jest ten związek tak fantastyczny i ta osoba się poświęca dla nas i jest dobra, cudowna, co nam kiedyś uczyniła, to nigdy nie chcielibyśmy doprowadzić do takiego związku, bo prawdopodobnie ten ból z poprzedniego życia, który doświadczyliśmy od tej osoby, która nas w tym życiu kocha, byłby silniejszy i by zwyciężył. Tak to jest, że jednak te bolesne elementy, przykre rzeczywistości zapadają w nas bardziej niż te dobre, szczęśliwe, radosne. Do tego jakoś przechodzimy na porządku dziennym, zapominamy w miarę szybko, natomiast te przykre mają większą moc, jak to się mówi po angielsku. They are more powerful. Te właśnie przykre, smutne elementy rzeczywistości, które każdy z nas doświadcza i musi doświadczać. Także zakochując się nigdy nie wiemy, jaki ten związek będzie. Czy będziemy szczęśliwi razem? Oczywiście tak chcemy z daną osobą przez całe życie, czy tutaj nagle po jakimś czasie trwania tego związku pojawią się jakieś przykre kolce i dadzą o sobie znać i zaczniemy się tymi kolcami w związku haratać, aż dojdzie do takiego momentu, kiedy jedna ze stron powie dosyć i rozchodzimy się. Na szczęście w cywilizowanym, nowoczesnym świecie mamy rozwody. Nie tak jak kiedyś, gdzie to wszystko musiało być po kryjomu. Kościół sobie ubzdurał, że ludzie muszą być, jak się pobierają razem do końca życia i tutaj nic nie można zmienić. To jest straszne. Rzeczywiście było ubezwłasnowolnienie przez Kościół ludzi, jedno też z największych. Życie to jest etapy, także czasem musimy doświadczyć w życiu trzech, czterech czy więcej związków, które zapadną nam w pamięć i poprzez te związki coś się właśnie takiego będzie musiało przykrego lub też szczęśliwego, radosnego dopełnić. Ale tak jak mówię, zapominamy i miłość jest tym klejem, który daje właśnie podstawy, możliwość, że ta karma musi się dopełnić. Miłość oślepia, jesteśmy fajnie radośni, szczęśliwi, zakochani. Czujemy, że ta druga strona też nas kocha. No w końcu coś może być piękniejszego na tej ziemi niż miłość kobiety i mężczyzny razem. Nic fajniejszego, tego nam wszyscy inne różne byty z innych wymiarów zazdroszczą, ale o tym jeszcze za chwilkę, bo na koniec powiemy o tym no, takim zabawnym też aspekcie. W każdym razie później, gdy dochodzą do głosu właśnie jakieś elementy, jedna strona zaczyna drugą oszukiwać, zdradzać, wykorzystywać, żerować, znęcać się, bić. Jakoś tak się dzieje, że w ciele mężczyzny łatwiej krzywdzi się kobiety, ale to tylko może sobie taki ten, który dzisiaj krzywdzi mężczyzna kobietę, w związku może sobie tylko jedno wbić do głowy, że na pewno przyjdzie taki czas, szybko urodzi się jako właśnie ta krzywdzona kobieta i doświadczy właśnie tego samego, co zadał kiedyś tej kobiecie. Tego może być pewien taki krzywdzący dzisiaj mężczyzna. Nie musi to być ten sam związek, można oberwać od zupełnie innej osoby. Te relacje ziemskie, tak jak już mówiłem wiele razy, nie mają tak wielkiego znaczenia. A więc miłość to jest też ten klej, dzięki któremu muszą się spotkać ludzie, którzy nie chcieliby się spotkać. A właśnie w tym cudownym elemencie tutaj boskim, bo jesteśmy stworzeni na podobieństwo Boga, kobieta i mężczyzna, i to dopełnienie kobiety i mężczyzny, yin i yang, w jedność powoduje, że to są cudowne związki i może być cudownie, nawet jak później się wyłaniają różnego rodzaju kolce nieprzyjemności. Mam dużo telefonów, miałem i nadal mam od i kobiet, i mężczyzn, głównie od kobiet, które się dowiadywały po latach, że mąż zdradzał, one tak się poświęcały, pracowały, a tutaj mąż nawet kredyt wziął na dom, później odszedł nagle na atak serca i zostawił tą małżonkę z kredytem, a jeszcze wiadomością, że do samego końca miał kochankę, a jeszcze z tych różnych kochanek, mimo że mieli własne dzieci, trójkę, to jeszcze się okazało, że jest dwójka przyrodniego rodzeństwa, bo zdążył to jeszcze wyznać w szpitalu, zanim nie odszedł. Posługuję się tutaj właśnie takim jednym z telefonów od pani, która kiedyś zadzwoniła po jednej z moich poprzednich audycji o związkach. Także nigdy nie wiemy, ale co mogę powiedzieć na podstawie swojego skromnego doświadczenia, że warto. Warto kochać, być kochanym, a później nawet pocierpieć, jeżeli ten związek miałby się rozlecieć lub właśnie doszłyby w tym związku do głosu te negatywne elementy, te kolce nagle spod tej miłości by wyskoczyły i zaczęlibyśmy się tymi kolcami ranić. To jednak zawsze warto się zakochiwać, być kochanym, czuć, że się jest kochanym i kochać, dać się oślepić tej miłości, bo dzięki temu życie jest piękne. To jest ten cudowny element, ta miłość i seks kobiety i mężczyzny, to jest ten cudowny element tej rzeczywistości, dla którego warto żyć tutaj na ziemi, na tej planecie i przeżywać wspólnie razem. I nigdy nie wiemy, gdy poznajemy drugą osobę i się zakochujemy, czy jakieś kolce nagle wyskoczą, czy nie, czy ten związek będzie do końca radosny. Czasem ludzie sobie też tak radzą, że po wielu latach, gdy jakieś kolce się pokazują, starają się nie ranić się tymi kolcami. No one są jakieś niesnaski i ludzie są później ze sobą razem już bardziej z przyzwyczajenia i z tego środowiska, które ten związek wytworzył i rodziny bliższej i dalszej, no że trwają, są w tym związku, nie są może szczęśliwi, ale też nie są nieszczęśliwi, bardziej przyzwyczajenie, także jeżeli się pojawiają jakieś kolce, no to je skutecznie ścierają i to też jest jakaś metoda. Nie mówię, że dobra i że chciałbym ją kiedykolwiek zastosować, ale tak się wielokrotnie w związkach dzieje i na pewno znacie nie jeden taki związek.
I na koniec jeszcze chciałem powiedzieć o, tak żartobliwie, bo bardzo dużo się teraz audycji pokazało o różnych obcych reptylianach, radach galaktycznych, Gwiezdne Wojny, zielone ludziki, Marsjanie, inne cywilizacje, inne byty w innych wymiarach spotykające się, debatująca o Ziemi jakaś Rada Galaktyczna. Zupełnie to chyba jest kolejny odcinek Gwiezdnych Wojen. Ta wiadomość od tych innych reptylian i zielonych ludzików i neandertalczyków i Homo heidelbergerusów i czy jak się tam nazywali, od tych wszystkich rad galaktycznych jest tylko jedna. Wszyscy nam zazdroszczą tych cudownych tutaj kobiet na tej ziemi, na tej planecie, bo to rzeczywiście super udane stworzenie boskie. I takim przesłaniem chciałbym zakończyć dzisiejszą audycję, że te wszystkie zielone ludziki, reptylianie i zbierający się tam w tych radach międzygalaktycznych albo wszechświatowych, czy jakkolwiek zazdroszczą nam ziemskich kobiet. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Do miłego.